Kolejwizja, Hermann Schmidt, serdecznie witam w naszym magazynie. W dniach dziesiątego dwunastego maja nareszcie w Niemczech mogliśmy znowu uczestniczyć w konferencji poświęconej ważnym elementom potrzebnym do kolejnictwa. Targi I T-Trans w niemieckim mieście Karlsruhe ściągnęły uwagę również wystawców z Polski. Udało nam się porozmawiać z kilkoma z nimi. Są to ważne gracze nie tylko na kolejowym rynku w Polsce, lecz również w całej Europie. Serdecznie zapraszam. Ponad siedem tysięcy zwiedzających branżowych, ponad pięćset delegatów konferencji, dwieście siedemdziesiąt wystawców z trzydziestu pięciu krajów, sto osiemdziesiąt prelegentów i ponad czterdzieści pięć bogatych merytorycznie sesji. Od czternastego do szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego roku, po długiej przerwie koronowej, długo oczekiwane targi i konferencje I T-Trans ponownie w końcu miały miejsce w niemieckim Karlsruhe. Wykorzystanie dwóch hal oprócz wejścia i foyer wyrównało przepływ zwiedzających. Jednomyślnie wrażenie wśród gości były pozytywne. Premiera I T-Trans jako międzynarodowych targów i konferencji inteligentnych rozwiązań w transporcie publicznym odbyła się w Karlsruhe w dwa tysiące ósmym roku. W krótkim czasie dwuletnie wydarzenie stało się najważniejszą platformą w branży. Organizatorami są Międzynarodowe Stowarzyszenie Transportu Publicznego U I T P oraz Spółka Targowa Miasta Karlsruhe. Dominującymi aspektami mobilności miejskiej na tegorocznych targach były zintegrowane narzędzia planowania, sprzedaż biletów zbliżeniowych, elektromobilność, mobilność jako usługa i technologie projektowania mobilności w miastach poprzez aplikacje do planowania podróży i nawigacji i informacje dla pasażerów systemy. Systemy poboru opłat firmy Scheidt i Bachmann, narzędzia do zarządzania i kontroli firmy Trapez, systemy wideomonitoringu firmy Luminator. Wiele wiodących firm w branży skorzystało z okazji, aby w końcu wrócić do bezpośredniego kontaktu z klientami. Około sześć tysięcy pięćset gości z siedemdziesięciu jeden krajów odwiedziło tegoroczny I T-Trans w porównaniu do sześciu tysięcy odwiedzających w dwa tysiące osiemnastym roku, z czego siedemdziesiąt procent po raz pierwszy. Kolejny I T-Trans odbędzie się w dniach czternastego do szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pod patronatem między innymi Komisji Europejskiej.
Na I T-Trans tradycyjnie reprezentowane są również firmy z Polski. Wśród nich była firma R G Plus z Mielca. Na targach InnoTrans jeden z widzów Kolejwizji odkrył na naszych ujęciach, że w wagonie pasażerskim producenta pociągów Stadler zainstalowano urządzenie R I G. Zapytany o to szef marketingu R I G Jacek Biernat cieszył się, że sukces jego firmy został zauważony.
Jeżeli chodzi o Stadler i chodzi o specjalny pociąg, który został um, ostatnio dostarczony tam do klienta w Baku, no, pociąg specjalny, specjalne wagony, wagony konferencyjne, wagony sypialne, kuchnie, specjalne dla prezydenta, dla rządu Azerbejdżanu. Tam się mają też odbywać różnego rodzaju spotkania i tak dalej, wysokiej jakości. No i parę firm uczestniczyło, Stadler jako główny po prostu integrator i wykonawca tego, tego, te, te, tego pociągu. No, jednym z poddostawców do Stadlera była firma R G, która dostarczyła system informacji pasażerskiej w postaci wyświetlaczy L C D, jak i również dostarczyliśmy intercom, czyli możliwość połączenia się po prostu pasażera czy kogokolwiek, kto tam uważa, że, że sytuacja jest na tyle e, ważna, że trzeba poinformować kierownika pociągu e, o sytuacji, czy tam innych osób odpowiedzialnych za pewne prze-, przedziały w pociągu. I to wykonaliśmy, commissioning ma miejsce teraz, tam jeszcze tylko papierowe sprawy są, są robione między naszymi pracownikami a Stadlerem. No i następ, nastąpi w moim czasie, to jest kwestia tylko paru dni, nastąpi od, odbiór tego pociągu, no i sprawa zostanie zakończona. Pociąg pójdzie do użytkownika. To nie wygląda tak normalnie, to jest normalne stoisko testowe. Takie stoiska testowe robimy z klientem. To znaczy przed zabudową po prostu wszystkich urządzeń na pojazd, to akurat jest dla pociągów, to robimy takie stoisko testowe i klient jest zapraszany, albo my z tym stoiskiem testowym jedziemy do klienta i, i wszystkie funkcjonalności, które były zapisane w wymaganiach, klient sprawdza, że tablice działają, działa po prostu intercom, działa tutaj C C T V, czyli po prostu monitoring, działa po prostu połączenie głosowe, działa również tutaj kasownik jest w tyle.
Pokazany. Na kolei nie stosujemy raczej kasowników w pojazdach, ale tutaj ze względów wystawowych ten kasownik się znalazł, bo on przede wszystkim jest w autobusach. I to jest, i takie stoisko się robi po prostu w sytuacjach, kiedy po prostu mamy już czas do, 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 do zabudowy na wszystkich pojazdach. Klient sprawdza, klient mówi, jest w porządku i dokonujemy wtedy zabudowy.
Jestem programistą, tak, zajmuję się softwarem, backendem, czyli to, no, przykładowo tutaj mamy Centrum Nadzoru Ruchu, tak, oprogramowanie stworzone tylko przez nas, dostępne w technologii, no, umożliwiającej na przykład uruchomienie tego w przeglądarce internetowej. Co mamy tutaj? Mogę na szybko zaprezentować. Jest to akurat podgląd online, czyli podgląd w czasie rzeczywistym z jednego z, jednego z naszych wdrożeń. Olsztyn, tak? Prezentujemy tutaj mapę na podkładzie OpenStreet, aktualny stan pojazdów, aktualne położenie pojazdów komunikacji miejskiej, autobusów bądź tramwaj. W Olsztynie wróciły po jakimś czasie tramwaje i wszystkie informacje dotyczące, tak, tego autobusu w, w, w czasie bieżącym, czyli pozycja G P S, opóźnienie, przyspieszenie od bieżącego rozkładu jazdy, pokonana droga, realizowany kurs, kierowca, który realizuje, czyli takie informacje, które są bardzo pomocne dla, dla, dla dyspozytorów, do takiego po prostu zarządzania.
Czy to, czy to jest bardziej, bardziej potrzebne dla dyspozytora, czy, czy, czy dla publiczności, która chce się bawić, o, jeszcze mam dużo czasu, bo ten ma opóźnienie, czy coś?
Zgadza się. To jest stricte oprogramowanie dla dyspozytora, dla centrum, tak, do sterowania. Poza tym, że on to widzi, to on też może wykonywać jakieś interakcje. Po, e, przykładowo może wysłać wiadomość tekstową do kierowcy, taki krótki S M S. Może wysłać plik M P trzy. Tak naprawdę używamy technologii text to speech, czyli on pisze tekst i ten, te, ten, to jest e, przetworzone na dźwięk i wygłaszane kierowcy bądź pasażerom. Ma też możliwość rozmowy z kierowcą. Wykorzystujemy VoIP, to też tak jakby nasze rozwiązanie, tak, komunikacja VoIP-owa. Co więcej, no ma C C V, czyli podgląd kamer, tak, z, może podgląd z wnętrza bądź na zewnątrz pojazdu i jego trasę. Jest to wykorzystywane szczególnie właśnie przez dyspozytorów, na przykład jeżeli są jakieś wypadki, jakieś sytuacje w autobusie, to takie nagrania może odtworzyć i, i po prostu pomaga to na przykład policji rozwiązać takie, takie sytuacje nagle.
No to jest, to są tam tablice informacyjne, w których w zależności też od klienta i od wymagań, które, które nam stawia, te informacje się znajdują. Prędkość może być pojazdu, temperatura, no tu akurat jest po prostu pokazane, my to nazywamy choinką, jest informacja w sekwencji, który przystanek jest następny, który został już odbyty. No i tu mikrofon, tu mamy podgląd z kamer. No akurat z tego właśnie miejsca, w którym się znajdujemy.
Tak. Tutaj mamy interkom, to znaczy można się połączyć pasażer czy ktokolwiek no, w sytuacji jakiejś tam awaryjnej może się połączyć po prostu z centralą czy z kierownikiem pociągu i, no, i wymienić jakąś tam informację, która jest ważna i istotna. Tutaj mamy tablice, to są tablice zewnętrzne, one są przystankowymi tablicami. No ta akurat tablica jest tablicą jednostronną, ale mamy też dwustronne tablice. I tu jest, tu znajduje się informacja aktualna o, o przyjeździe na dany przystanek pojazdów. Odbywa się to w czasie rzeczywistym, ponieważ taka tablica ma połączenie po prostu z systemem centralnym, gdzie na podstawie odpowiednich, tam tu kolega będzie wiedział, kalkulacji jest przewidywany, w zależności od aktualności trafiku i tak dalej, przygotowywany jest czas przyjazdu pojazdu na przystanek.
Tak.
Proszę, może coś dodać.
Znaczy poza tym, że system centralny automatycznie wylicza tutaj te odjazdy, tak? Dyspozytor również ma kontrolę nad tą tablicą, tak? Może na przykład wyłączyć odjazdy, może wysłać tekst informacyjny na ostatnią linię, może zamienić jedną linię z, z odjazdem na linię informu- na, na tekst informujący o awarii tej linii, tak? I zamiast kursów wyświetlamy informację, ta linia o tej o tej linie nie odjeżdża. Tego typu yy, informacje. Jest też możliwość wysyłania wiadomości głosowych w niektórych miastach, tak żeby coś ta tablica dodatkowo wygłosiła. Bądź zdalne odpalenie odczytania tej wiadomości. Dysponujemy mnóstwem statystyk, tak? Oczywiście te dane są archiwizowane, yy, więc po czasie można je wyświetlić, można zebrać dane typu yy, średnie opóźnienie na wybranym przystanku. Dzięki, dzięki temu można, nie wiem, poprawić rozkład jazdy, tak, stworzyć lepszy. Yy, No jest mnóstwo, są dane diagnostyczne z pojazdu, tak, uszkodzony kasownik, e, dajmy na to, e, uszkodzona tablica, to tutaj również się takie informacje wyświetlają. E, obsługujemy również sytuacje awaryjne, tak zwany przycisk napadowy na przykład, który jest ukryty tam, kierowca może nacisnąć, wtedy tutaj pojawia się informacja, e, na którą może zareagować dyspozytor. E, również kierowcy mają możliwość wysyłania krótkich wiadomości do centrum. Ma po prostu listę typu, nie wiem, ma awarię czegoś jakiegoś i przesyła do systemu kod. Systemy do układania rozkładów jazdy, systemy do harmonogramowania pracy kierowcy, czyli plan pracy kierowcy, przypisanie go do zadań, do kursówek tak zwanych, my to nazywamy kursów, kursówką, czyli takie zadanie, które realizuje pojazd w ciągu dnia. Co jeszcze? No i na końcu system biletowy, tak? To jest tylko Centrum Nadzoru Ruchu, ale mamy również cały backend, cały system związany ze sprzedażą biletów, z zapisywaniem transakcji i system fiskalno-księgowy do rozliczeń z Urzędem Skarbowym, tak?
Ostatnio wdrożyliśmy w, w Lublinie tak zwaną Lubikę, tak to nazywa się ten system, czyli taki kompleksowy system, gdzie sprzedaż biletu oparta jest o kontocentryczność, czyli bilet de facto nie jest zapisywany na żadnym nośniku elektronicznym, tylko jest przechowywany w systemie centralnym. Cała kontrola również tego biletu odbywa się przez komunikację online z systemem centralnym. Oczywiście tu jest pewien minus, bo jeżeli straci, urządzenie kontrolerskie straci łączność z systemem, to pojawia się problem kontroli, natomiast no, w dzisiejszych czasach na szczęście już coraz mniej, mniej takich problemów, więc, więc bardzo fajnie to działa, tak? Mamy również aplikację mobilną służącą do zarówno sprzedaży biletów, jak i również aplikację mobilną, która właśnie prezentuje pasażerom takie informacje typu położenie pojazdu, najbliższe odjazdy, tak, z przystanku. Ta aplikacja to jest MyBus, MyBus Online.
Od pierwszego czerwca do końca sierpnia mieszkańcy Niemiec mają się dobrze. Za jedynie dziewięć euro miesięcznie można kupić tak zwany bilet dziewięć euro. Ta mała kartka papieru lub jej wersja elektroniczna uprawnia do korzystania z każdego autobusu miejskiego, każdego metra, każdego tramwaju, ale także każdego miejskiego i regionalnego pociągu w całych Niemczech. Jednorazowa opłata obejmuje dowolną liczbę przejazdów w miesiącu. Bilet opłacany jest z funduszy federalnych i ma na celu zrekompensowanie wysokich kosztów paliwa. Kierowcy powinni więc jechać autobusem, pociągiem lub tramwajem. Wtedy zaoszczędzą dużo pieniędzy, a także zrobią coś dla ochrony klimatu. Wprowadzenie takiego biletu jest dowodem na dobrą organizację współpracy pomiędzy setkami firm transportowych na terenie całych Niemiec. Ponieważ wszyscy zaangażowane firmy transportowe otrzymają pieniądze z funduszu federalnego na wspieranie taniego przewozu pasażerów. Niezbędna była również szybka kampania w firmach transportowych, ponieważ w krótkim czasie tysiące automatów biletowych musiało zostać przekonwertowanych na sprzedaż tego centralnego biletu za dziewięć euro. Był to oczywiście również temat na targach I T-Trans. Heiko Sasse, właściciel Sasse Solutions, również na ten temat prowadził ożywione dyskusje na swoim stoisku. Frankfurcki informatyk od kilku lat szuka oszczędnych, opłacalnych rozwiązań dla e-biletów. W związku z ogólnokrajowym wprowadzeniem biletu dziewięć euro firma Sasse zaoferowała firmom transportowym rozwiązania ułatwiające integrację sprzedaży tego biletu czasowego z istniejącymi aplikacjami i urządzeniami. Za specjalną cenę sto euro za urządzenie na miesiąc oferujemy również firmom kontrolę biletów z kodami kreskowymi w całych Niemczech, wyjaśnił Sasse.
Kolejną ważną firmą z Polski na targach I T-Trans była Mera Systems z Grodziska Mazowieckiego. Mera oferuje szeroką gamę automatów biletowych.
W Niemczech mamy swoich reprezentantów. Ten kraj jak gdyby jest dla nas bardzo interesujący i atrakcyjny, w związku z czym wystawiamy się po raz kolejny na targach I T-Trans w Karlsruhe. To, co możemy pokazać, to jest jeden z naszych nowszych modeli z automatów, tylko z płatnością bezgotówkową. Koronawirus i czas lockdownu, zmiany pokazało nam, że coraz bardziej popularne są płatności elektroniczne. Ten automat ma duży piętnastocalowy wyświetlacz, umożliwia zakup biletów dla Deutsche Bahn, ma pełną płatność elektroniczną, w tej chwili łączy się z serwerem. No, niestety mamy tu pewnie nie najlepsze połączenie. Wybieram sobie ticket, bilet, start, cel, plus, proszę bardzo, wirtualna klawiatura. Także automat jest intuicyjny, łatwy w obsłudze. Jest to jeden z automatów dedykowanych do pojazdów, jak i również może być to automat stacjonarny.
I ten następny?
Ten następny to jest automat, który się cieszy dość dużą popularnością w Austrii. Jest to automat z pełną obsługą gotówkową, banknoty, monety, również ekran dotykowy, pełna płatność elektroniczna.
Dlaczego Austriacy to lubią? Bo jest, bo jest prosto do zrozumienia, tak?
Prosty do zrozumienia, ale jeszcze to był automat, który rozwijalo, rozwijaliśmy w trakcie. Można powiedzieć, że zaczynaliśmy tylko od gotówki, ale w międzyczasie został uzupełniony o płatności elektroniczne. Taki był projekt dość taki, powiedzmy, rozwojowy. Na początku również i back office system, Hintergrund system też był na początku bardziej prosty, a później z biegiem o ten projekt ewaluował i się rozwijał, również jak ten, jak ten produkt. I, tak.
I tutaj to wygląda troszkę tak jak kiedyś automaty do telefonu, tak?
E, E, a faktycznie, faktycznie dobre skojarzenie. To jest jeden z naszych najpopularniejszych automatów. E, to może nie jest najnowszy produkt, bo to jest produkt, który w Polsce zaistniał już w dwa tysiące piętnastym roku, a wyprodukowany w dużych ilościach, cieszy się dużym zainteresowaniem, około trzech tysięcy tego typu urządzeń. W samej Warszawie prawie dwa tysiące tego typu urządzeń. Mamy tutaj trochę większe zabawki, e, automaty stacjonarne, e, które e, e, ważą dużo więcej niż te, niż te mniejsze. E, oczywiście też potrafią dużo więcej. E, znowu e, wyświetlacz e, dotykowy, e, tak zwany panel interaktywny, czyli klient posługuje się w zasięgu sto dwadzieścia maksymalnie, minimum siedemdziesiąt centymetrów. Są to normy dla osób niepełnosprawnych. Wszystko Wszystko ma jak gdyby po jednym zasięgu, wiąże się to z pewnymi takimi technicznymi nowościami, jak windy, które podnoszą monety, jak windy do papierów, to wszystko jest tam w środku, razem współdziała, tak żeby klient, pasażer w łatwy, w najbardziej łatwy i możliwy sposób mógł dokonać zakupu, płatności w tym urządzeniu. Co ciekawe, to urządzenie ma trzy ekraniki, jeden, gdzie możemy pokazywać odjazdy pociągów, przyjazdy, tego typu rzeczy, ekranik do zakupu biletów i jeszcze z boku tutaj mamy, o, o tam się gdzieś mieszki, mieści bilecik na przykład, gdzie wyświetlamy mapę i ktoś może sobie szukać różnego typu połączeń pomiędzy danymi miastami, cen lub y, wyszukać jakiejś informacji pasażerskiej, tego typu rzeczy. To faktycznie był alarm. Y, muszę się przyznać, że zapomniałem wpisać kodu PIN y, do urządzenia. Y, tam jest ograniczony czas, urządzenie po otwarciu drzwi ma ograniczony czas na, na, na wprowadzenie kodów PIN, tak zwanej autoryzacji. Ja tego nie zrobiłem, no i wszyscy słyszeliśmy to, co słyszeliśmy, tak? Wywołałem tutaj mały szum i zamieszanie, ale, ale przynajmniej pokazaliśmy, że urządzenie jest bezpieczne, tak? Urządzenie posiada też kamery, także tutaj w tych urządzeniach również mo- mogą być kamerki. Zwykle są one montowane tutaj w dachu, są tak wyprowadzone, żeby ktoś nie widział, tak żeby nie mógł uszkodzić na początku kamery, a później się włamywać. Także szczegółów nie będę zdradzał, w każdym bądź razie wszystko pod kontrolą. To urządzonko ma dodatkowo, to są zielone automaty, zielona energia. <laughs> Idziemy w kierunku badań i rozwoju urządzeń, które będą zasilone tylko i wyłącznie z paneli fotowoltaicznych. Tego typu urządzenia już mamy na rynku polskim. Co prawda nie prezentujemy ich jeszcze tutaj, ale ten automat na przykład około dziesięć procent energii, którą zużywa, pochodzi z panela fotowoltaicznego. Urządzenie ją zasila pewne elementy tylko i wyłącznie przy pomocy panela fotowoltaicznego.
Obecnie firmy informatyczne mają szerokie pole działania w realizacji coraz ambitniejszych ofert w obszarze mobilność jako usługa. Taki projekt został wprowadzony przez regionalnego organizatora komunikacji Rhein-Main-Verkehrsverbund pod systemowym kierownictwem należących do Deutsche Bahn i Siemensa firm Joki i Hacon. Tam szczególne zadanie polega na tym, że przejazdy komunikacją miejską odbywające się według rozkładu mają być połączone z ofertami na żądanie bez ustalonego rozkładu jazdy. Zainteresowane strony powinny mieć możliwość skorzystania z odpowiedniej aplikacji, aby wybrać spośród tak różnych ofert tę, która najlepiej odpowiada ich osobistym potrzebom w zakresie transportu. Podobne zadanie, chociaż na mniejszą skalę, zrealizowało Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne Bad Vilbel.
Das ist die Phil-App, in die wir dann zum Beispiel auf äh, Echtzeitdaten die Fahrzeugposition und die Abfahrtszeiten an den Haltestellen anzeigen und nebendran in einem Kartenbild die Echtzeitposition der Fahrzeuge und Zugehörigkeit zu den Linien dargestellt haben.
Nasza aplikacja pokazuje w czasie rzeczywistym godziny odjazdów autobusów na przystankach. Dzięki temu mogę również określić, które połączenie jest dla mnie najlepsze, jeśli mój autobus się spóźnia.
Und damit kann ich jetzt äh, feststellen, wenn irgendwo Verspätung ist, was dann die beste Lösung ist für mich.
Genau, damit sehen Sie direkt draußen.
Dokładnie.
Also Sie haben ja in den wenigsten Fällen das Problem, auf ein Fahrzeug zu warten, wenn Sie wissen, wie lange Sie warten und ob das Fahrzeug noch kommt.
Zwykle problem nie polega na tym, że trzeba czekać na pojazd. Masz problem, jeśli nie wiesz, jak długo musisz czekać lub czy autobus w ogóle nadjeżdża.
Und das ist die Hauptinformation von dem Bild, was Sie gerade sehen, dass Sie als Kunde draußen die Information haben, wann kommt mein Fahrzeug. Dann sehen, wenn Sie irgendwo hier in Ihren Arbeit oder zu Hause haben, wissen Sie halt, muss ich jetzt schon aus der Haustür raus oder habe ich einfach noch Zeit, bis der Bus kommt.
Jeśli więc pracujesz lub mieszkasz tutaj, dzięki naszym informacjom będziesz wiedział, czy musisz natychmiast wyjść na przystanek autobusowy, czy też masz jeszcze czas, bo pojazd się spóźnia.
Es gibt einen Anbieter oder verschiedene Anbieter, die einfach fertige Apps für Stadtwerke anbieten.
Istnieje kilku dostawców oferujących gotowe aplikacje dla M P K.
Man muss einfach irgendwie interessante Dateninhalte kriegen.
Liczy się to, czy możemy wypełnić te aplikacje ważnymi danymi.
Und das hat einfach super, das ist einfach super angekommen bei den Anwohnern, weil sie ihre eigenen Ortschaften, ihre eigenen Haltestellen sehen und versorgt werden mit den Echtzeitdaten der Busse.
Nasza aplikacja jest świetna dla naszych mieszkańców, ponieważ widzą swoją własną dzielnicę, część miasta, którą jest dla nich ważna, że wszystkimi ruchami transportu publicznego.
Was einfach noch ein Riesenvorteil von den Echtzeitinformationen ist, dass die Beschwerden extrem zurückgehen.
W rezultacie liczba otrzymanych skarg dramatycznie spadła.
Wenn der Kunde informiert ist, wo das Fahrzeug ist, ruft er nicht mehr in den Stadtwerken oder bei dem Verkehrsbetrieb an und beschwert sich, mein Bus kommt nicht, wo ist er, sondern er hat selbst die Möglichkeit.
Nikt już nie musi do nas dzwonić i pytać, gdzie jest mój autobus. Każdy może to samemu zobaczyć w aplikacji. Aktywny eksportowo wystawca przyjechał również do I T-Trans ze Słowacji.
We are company M-Test based in Slovakia. Everything what we make is produced and manufactured in Slovakia, in Žilina, in our headquarters. We make everything for public transportation, like onboard ticketing system.
Nasza firma samodzielnie wytwarza wszystkie produkty w naszej siedzibie w Żilinie na Słowacji.
We make payment systems like vending machines. We make real-time passenger information system. Here you can see L E D and L C D bus info panels for both inside vehicle and also for the bus stops or stations.
Oferujemy wiele produktów dla komunikacji miejskiej, takich jak zakup biletów na pokładzie pojazdu, panele informacyjne dla podróżnych z informacjami w czasie rzeczywistym, także na przystanki w różnych rozmiarach.
We have multiple sizes. Everything what we make is fully customizable as customer wants it.
Why do you call it E M test?
Dlaczego wasza firma nazywa się Test E M?
I mean, this is more than a test. It works
No,
Już dawno
already.
no, no, we don't do any testing.
minęła faza testowa.
We, it's just a name from the past.
<laughs> Okay.
Zgadza się, produkujemy od lat.
There's no more to tell about it.
Nazwa pochodzi z dawnych czasów i dziś nie ma specjalnego znaczenia.
Of uh, contracts outside of Slovakia, ten, twenty, fifty, yeah,
Percentage,
Jak duża jest część eksportowa waszej
more or less.
I would say like sixty, maybe sixty percent outside of Slovakia.
produkcji? Powiedziałem, że około sześćdziesiąt procent produkcji trafia za granicę.
Yeah.
Oh. So this means uh, that you are quite popular uh, uh, with such offers.
Cieszymy się z takiego sukcesu za granicą, ale oczywiście również na Słowacji.
Yeah, we are successful. We have a lot of installations outside of Slovakia and also inside Slovakia.
Na dzisiaj to jest wszystko w naszym magazynie. Do następnego razu. Do widzenia.